Ostatnio nie mam bardzo czasu na nagrywanie niestety, ale na tego jegomościa to nie wypadałoby tego czasu nie znaleźć. Zakwitł w końcu kuflik biały, czyli kuflik sieberi, Callistemon sieberi. Nasprowadzał tutaj różnych pszczół, także trzmieli. Ładne takie bieluteńkie, bieluteńkie kwiatuszki. Jeszcze nie jest w pełni kwitnienia, jeszcze tutaj spora część kwiatów jeszcze nie zakwitła, ale widzę, że to tak ma bardziej kwitną tak od strony mocniej oświetlonej, mocniej oświetlonej. Ta część jest przysłonięta z kolei przez kuflika zielonego. Kuflika zielonego, no tak, przysłonię tutaj kuflik zielony, no i jeszcze z tej strony cytranga Morton. Więc tutaj trochę później będzie kwit, ale może to i dobrze, zawsze to będzie wtedy trochę dłużej. Nie tak wszystko na jeden raz, tylko z jakimś opóźnieniem. Co ciekawe, zauważyłem wczoraj, że w nocy także przylatują tutaj ćmy. Więc i także niektóre motyle także tutaj sobie robią ucztę, bo w sumie tak, no niektóre kwiaty zamykają się na noc i takie właśnie motyle nocne nie mogą do nich dotrzeć, a te są otwarte cały czas. Tutaj taki przykładowy kwiatuszek. Jeden, drugi, trzeci. No, wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Oczywiście kamerka, szczególnie <laughs> moja, to nie oddaje, ale jest naprawdę ciekawie. No, ten gatunek tak kwitnie, widzę, około 3 tygodni. Może nawet tak do miesiąca, może nie cały miesiąc, ale tak 3 tygodnie później jak kuflik zielony, który już tutaj dawno już przekwitł. Są tutaj po nim zapylone owocki. No nie wiem, czy tutaj złapię, czy nie złapię. No, tutaj złapało. Są te typowe dla mirtowatych, blisko spokrewnione z eukaliptusami owoce w postaci takich kapsułek. No i na pewno spróbuję je wysiać. Te kufliki, w przeciwieństwie do kuflika cytrynowego, są dość mrozoodporne. No może nie jakoś tam strasznie szczególnie, ale można by się pokusić może w jakichś takich bardzo osłoniętych stanowiskach też jakąś tam włókniną mocną na zimę. Można by spróbować. Tutaj pszczoły Atakują ładnie tegoż kuflika. No i ładnie zdobi. To jest najważniejsze. Może znalazłem na niego czas, bo ostatnio tutaj mam trochę zajęć różnorakich. Na głowę sobie za dużo roboty rzuciłem i teraz <laughs> nie mogę teraz nadążyć. Ale na pewno za jakiś czas jakieś filmy się tutaj pojawią bardziej szczegółowe, bo zawsze jest tutaj coś pokazać. Zawsze jest coś pokazać. Zmiany tutaj następują teraz już dość dynamicznie. Także tak kwitnie kuflik biały. Pozdrawiam.